To jest Rap Generation. Rapowe show, jakiego nie widzieliście.
W każdej klasie, w każdej szkole jest jakiś raper, raperka, każdy słucha rapu, każdy chce się wybić.
To jest to, z czym się człowiek rodzi, te emocje, które chce się w jakiś sposób wylać.
Dla mnie albo ktoś to ma, albo nie ma. Dla mnie to jest albo tak, albo nie.
Rap Generation!
Wydaje mi się, że nie będę surowa. Dla mnie to był random.
Ej, Warszawa, czy ktoś tu jeszcze jest?
Hej, Norbi, nikogo nie ma, bo wszyscy uciekli.
Trzy najlepsze wyniki mają wjazd do Rap House'u.
Moją rolą w tym programie jest bycie mentorem w Rap House. Korzystając z wieloletniego doświadczenia, potrafię znaleźć klucz do głowy przyszłego rapera.
To zostanie nowym głosem pokolenia!